Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam e, Minecraft Hardcore na kanale, widzowie. Dzisiaj troszeczkę sobie pokopiemy różnych surowców, różnych po prostu. Myślę, że ten odcinek będzie taki bardziej dzisiaj wykopywania, bo jak wiecie, już znaleźliśmy swoje piękne marzenie w znaczeniu takim, iż że znaleźliśmy wioskę, więc ta wioska nam bardzo dużo daje, bardzo dużo jest rzeczy, których no udało nam się znaleźć, bo udało nam się znaleźć na żelazo, na zbrojkę i na wszystkie inne różnego typu, można było powiedzieć, rzeczy w znaczeniu takim jak e, moż-, e, kilof czy łopata i w ogóle te inne rzeczy. Po prostu one widzowie cieszą, cieszą, że takie coś jest. I dzisiaj też jakby tak patrząc na całokształt, będziemy tu budować swój drugi dom. Tak widzowie, tak, drugi dom. Dlaczego drugi? Bo tamten już zapomniamy już sobie w zapomnieniu. Tam se, tamten sobie zostawiamy w zapomnieniu. A jak wiecie, potrzebujemy nowego miejsca, czy nowego domku, jak to sobie każdy uzna, czy ujmie, jak tokolwiek sobie to wyobrazi. Więc no, trzeba troszeczkę sobie to wszystko wyobrazić, że nowy domek będzie, to nie będzie w tej wiosce, a możliwe, że w tamtej. Jeśli widzowie wam się taki odcineczek podoba, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął na tym kanale. Widzowie, pięć łapeczek w górę, to odblokuję wam kolejny odcineczek z Minecrafta, więc myślę, że zostawicie, wbijecie. Więc dzisiaj troszeczkę kopania, troszeczkę budowania, żeby tak ru-, urozmaicić ten bardzo odcineczek. I mam też nadzieję, że wbijecie na Discorda razem z Instagramem. Widzowie, konkurs. Jeszcze raz przypominam o konkursie. Ten, kto napisze do mnie na Instagramie, może wygra ze mną gierkę w Minecraft Bed Wars, więc bardzo serdecznie zapraszam do pisania na Instagramie. Link macie do niego w opisie. Widzowie, t-, jest, są dwie wioski obok siebie, to mi się bardzo podoba, a my się będziemy widzowie gdzieś budować. Ała, spadłem tak troszeczkę. Ten gościu coś ma na sobie? Ma. Ale na razie nic od niego nie chcę, bo chcę na razie tak sporo jedzenia, żeby tak to jedzenie jakoś sobie mieć. Ten sobie mi to zostaw, to sobie po to stawiaj. Żeby to jedzenie widzowie było, bo jak pójdziemy do kopalni, no to tego jedzenia potrzebujemy, wiecie, sporo.
Mogłem sobie kurde krowy zostawić, ale krów to tu jest sporo. Więc na razie nie będziemy ich jakoś rozwalać. A żeby nie psuć naszej pięknej kurde terenowej rozgrywki w Minecrafta, to zrobimy z drzewa. Jakiego to jest drzewo? Jakie to jest widzowie drzewo? To jest drzewo akacjowe. Drzewo akacjowe, więc no powstanie piękny dom z akacji. Ile go będziemy budować? Nie wiem. Wiem, że na pewno dwa odcinki zajmie, albo trzy. Więc odblokujcie ten, odblokujcie próg łapek, bo dzisiaj troszeczkę sobie surowców, podstawę sobie zrobimy, bo ta podstawa też będzie wymagająca, ciężka. A jak wiecie, jak będziemy się trzymać blisko wioski, to wyjdzie nam to na pewno na dobre i będzie to dobrze się trzymało wszystko. I życzę wam jak najlepiej. <clears throat> Jak widzicie widzowie, jest piękna niedziela, ja nagrywam to pięknym rankiem. Nic, tylko się cieszyć, że chcecie widzowie, mam nadzieję to oglądać. Możecie napisać w komentarzach, czy lubicie oglądać moje filmy. Jeśli tak, to zostawiajcie te łapeczki w górę, subika na, na kanale z dzwonem. Bo wbijamy po tysiąc sto i za niedługo będzie już. Dobra, ja się idę przespać, żebym cokolwiek widział. Golem tam na straży pilnuje. Będzie tu łóżko, czy nie będzie tu łóżka? To jest bardzo dobre pytanie. Czy tu będzie łóżko? Nie ma tu łóżka. Lipa, lipa, lipa. Bardzo lipa. Tu łóżka nie ma. Więc idziemy do prostego, mam nadzieję, domku i znajdziemy tam. Dobra, yo, moi drodzy państwo, tu musi być. Jest, dobra. Na razie dzięki. Na razie dzięki za użyczenie, użyczenie miejsca. Ile mam tego? A, trochę mam. Trochę tych rzeczy widzowie mam. Trochę. Dobra, na razie nie biorę nic. Bo nawet skrzynki nie chcę na razie brać, bo teraz widzowie robimy podstawę. Robimy podstawę pod dom. Będziemy robić podstawę. Więc to wszystko wyjdzie. Ała, czemu mnie walną? Sam nie wiem. I to będzie widzowie piękna budowla. I ona będzie troszeczkę dalej od całego miejsca. No gdzieś mm, myślę, że nie na równym terenie. Te krowy sobie zostawimy na...
O, tu jest ładne miejsce. Takie można byłoby na, ładnie to nazwać. Potrzebuję troszeczkę więcej miejsca na to wszystko. Piękny dom będzie tutaj na wzgórzu. Przynajmniej mam taką nadzieję, że będzie. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Tą dziurę sobie na razie zalepię. O, tu, be, tu będzie moje wejście do kopalni. Więc tu tak oświetlę jak na razie. Ładnie się u, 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 załatwię. Dobra, więc ta dziura pójdzie całkiem do zalepienia. Znaczy całkiem nie. Żebym wiedział, gdzie to zostało wszystko. Dobra, dajcie mi teraz tak. Daję sobie tutaj to tak o. No i to na razie zostaje tak, jak ma zostać. Okej, teraz tutaj. Tutaj natomiast yy, będę chciał zrobić widok na tamto. Czyli to wszystko musi, widzowie, być. Tu musi być wejście do domku. Tu będzie wejście do domku. O. Super, elegancik. I to nie będzie, widzowie, taki, wiecie, zwyczajny, prosty dom, bo on będzie się troszeczkę rzeczy składał. Tak, widzowie, parę rzeczy będzie miał. Takie, takie wybitne. A na razie chcę zrobić podstawę w tym domie, w tym domu, w domie, w dom. I tu, widzowie, bym chciał zrobić, ja wiem, że nie idę po tym, po równi. Tu będzie crafting, skrzynka i piece. Albo trochę dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z całym kształtem, bo będę chciał. Tutaj będzie w tą stronę. Widzowie, zobaczycie za niedługo. Ale co mi będzie dokładniej chodzić, bo to nie jest prosty domek. Jakby się wam, widzowie, wydawał. Duży też on nie będzie. Raczej duży on nie będzie. To później zniszczę. No i tu będzie gdzieś się nam ten dom powoli zamykał. No gdzieś tutaj, nie? To sobie drzewo zostawię. To sobie drzewko zostawimy sobie całkiem.
To będzie widzowie taki na razie kształt, kształt na to wszystko. Bo co? Mm, tu są drzwi, to każdy wie. Tu będą drzwi i tu jest zamknięcie całej naszej pięknego, naszego pięknego domku. Wejdźmy teraz do środka, jak to, to tu wygląda. Trzeba od, trzeba pokosić tę trawę. To zniszczyć. No i dobra, niech tak na razie widzowie będzie. Domek będzie się prezentował z takiej oto pięknej tutaj doliny. I teraz tak, tak jak mówiłem, mm, raczej zrobimy widzowie tak. Yy, mam parę desek, to mnie cieszy. Dwie skrzynki, a jeszcze mam trochę tego innego drewna, ale to spokojnie. Crafting damy sobie, tu już jest. Z craftingu zrobimy sobie na razie jeden piecyk, który damy sobie tutaj, albo nie. Damy go sobie gdzie indziej. Damy go sobie tu. Dobra, jedzenie tak. Jedzenie sobie przepalimy. Resztę sobie wrzucimy to, co mi jest na razie tu niepotrzebne. Skóry, nie skóry, żelazo i te wszystkie inne na razie sobie damy tutaj. Czy przepalone, czy nie przepalone, to jeden czort. Drewno se damy na razie tu, żeby mieć to jakoś widzowie też poukładane. No z drewna na razie nie będę korzystał, bo na razie sobie pójdziemy pokopać. Narzędzia sobie damy tutaj. Te niektóre, niektóre. Żeby sobie takiego bałaganu nie robić. Taki, pójdziemy sobie pokopać węgiel, nie węgiel i, i różnego typu. Jakieś jak żelazo znajdziemy, to też będzie dobrze. <clears throat> Dobra, jakieś jedzenie już mi tu... Dobra, mam, okej. To idziemy tam na wzgórze. Na razie domek sobie zostawiamy. W kolejnych częściach będzie omawiane to wszystko. Na razie idziemy w tamte góry popatrzeć, czy coś ciekawego jest, czy nic tam ciekawego nie ma.
Bo jakby było, to byłoby naprawdę super. Jakiś węgiel, nie węgiel, czy tam różne inne rzeczy, sytuacje, cokolwiek. Więc zaraz się przekonamy. Bo wiecie, węgla można powiedzieć i tych, że mamy dużo pochodni. Ale to tak naprawdę dużo to nie jest. Bo pójdziemy do kopalni i nic na razie, i nic nie ma. I to jest no, taki problem węglowy jest czasami spory, a czasami go nie ma. A jak znajdziemy przy okazji jakieś mm, żelazo, na, na to to nie liczę, nie? Ale taki węgiel, który tu jest, to już szybciej liczę. Więc sobie troszeczkę też pozbieramy. Moją chałupę widać tam w oddali. Ona będzie, widzowie, jeszcze większa ta chałupa. Będzie prawie szkło, dużo będzie szkła, dużo będzie wszystkiego, będzie ładnie wyglądać. Bo mam na nią pomysł, więc pięć łapeczek w górę, jak wam widzowie wcześniej mówiłem, subik na kanale z dzwonem i da wam kolejny odcineczek z Minecrafta. Jutro Eurotruck, pojutrze prawdopodobnie Notruf, mm, bo już dawno Notrufa nie było na kanale, więc wiem, żebyście na pewno chcieli Notrufa na kanale. E, co dalej? We wtorek będzie... Dobrze mówię? We... Nie, w środę będzie prawdopodobnie też Eurotruck. Jak wbijecie pięć łapeczek w górę, to pierwszeństwo będzie miało Minecraft Hardcore. To będę od razu nagrywał po wbiciu pięciu łapeczek w górę. O, żelazo. Więc jesteśmy coraz bardziej bogaci w te klocki wszystkie. Tak widzowie, jak nazbieramy stak węgla, to będzie już dobrze. Bo już dwa staki tam jeden mieliśmy. Tu drugi. No, sporo jest. Tak nie patrząc, nie licząc na wszystko i wszystkich. Eee, e, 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 czekajcie, ja tu nie przejdę. O, tu jest jeszcze jedno żelazo. Drugie. O, ile tego żelaza tu było. A żelazo się, widzowie, jak zawsze przyda, nie? Czy do kopania, czy do czegoś tam. To się to naprawdę przydaje. Tam jeszcze widzę jest. Tu. Fajna góra się nam trafiła. Taka przyjemna bardzo. Więc nic, a tylko się cieszyć. Dużo węgla. Więc elegancik, kancik. Coś mnie to słowo bardzo trzyma. Ale no cóż, bywa. To, że jeszcze nie umarliśmy, bo to już jest chyba piąty albo szósty odcineczek. Już na live to tam live, jak widzieliście wczoraj, poszedł całkiem. Jak nam tak dobrze idzie, to pozbierajmy więcej tego węgla.
Czym więcej, tym dla nas, widzowie, będzie lepiej w przyszłości. Jak trwamy i dożyjemy z tym wszystkim. Jak mi się kilo kończy, to sobie jeszcze pójdę pozbierać żelaza. Bo żelazo to, wiecie, potęga. Chociaż żeby do dwudziestu czterech zdobyć. Ja już zdobędę raczej. Jeśli tu jeszcze widziałem, tu jest. Dobra, poszło mi. Więc my wracamy do naszej wioski. Pięknej wioski, bo innej nie ma. A bardziej obok. Tworzymy nowy kilof i to będzie na tyle życia Minecrafta. Jak widzicie, noc się yy, zrobiła, więc trzeba wracać, spać, wszystko robić. Jedno łóżko trzeba zabrać, nie? Z Creeperem to ja już dawno nie walczyłem. Oprócz wczoraj. Leży, dobra. Pięknie. Powiem wam, że idealnie. Dobra, gdzie ta moja chałupka jest? Tylko jeszcze łóżko muszę wziąć. Łóżko. Tu są studnie. Tu będzie łóżko? Jest, dawaj łóżko. Dzięki. Pożyczam, oddam. Nie wiem, jak zrobię, to oddam. Siema zombie. No. Po temacie. Au, spadłem. <clears throat> Yo! Dobra, mój domek nie jest jeszcze oświetlony, bo zaraz będę to robił. Zaraz będę czynił, że ten domek oświetlony będzie. Dobra. Okej. No i widzicie, widzowie, jak to bywa. Szybka podróż, troszeczkę więcej węgla jest. Troszeczkę ba- bardzo się wzbogaciliśmy. I widzowie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na, na kanale z dzwonem oraz wbiciu na Instagram razem z Discordem. I ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Elo!